Hej, hej, witajcie kochane wagusie. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od 10 do 16 lipca 2023. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was, a kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. I jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie <clears throat> ten czas przeliczyć. Moi drodzy, czasem jest tak, że właśnie naciśniecie na wróżbę w danym dniu i nie pojawiają się to godziny, to przesuwamy te daty, może trzeba będzie przesunąć o tydzień, o 2 tygodnie. Nie ma reguły. Nieraz jest tak, że te terminy są zajęte przez cały tydzień, przez 2 tygodnie, a nieraz jest wolny termin z dnia na dzień. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Ja Wam serdecznie dziękuję. Staram się też na wszystkie komentarze odpowiadać, które naprawdę sprawiają mi ogromną radość. Dobrze, zatem zobaczmy, drogie wagi, od 10 do 17 lipca 2023, jak tu będzie się miało w finansach u Was. Już patrzymy, jak to będzie wyglądało. Finanse dla wagi. Moi drodzy, pokazują mi się dwa źródła dochodu. Łapanie równowagi, być może ktoś ma wpływ na Waszą pracę, może to jest osoba młodsza lub na Wasze samopoczucie i tutaj próba takiej pracy nad sobą i równowagi. Być może ktoś jeszcze się pojawia, osoba młodsza, która na Was będzie wpływała, może to chodzi o dziecko, może będzie próbowało <laughs> wyciągnąć jakieś pieniądze. Praca z pasją, no i tutaj też osoba starsza, może w Waszym wieku rówieśnik, osoba, która jest Wam bardzo życzliwa i I będzie Was wspomagać tutaj, być może psychicznie, może to być szef, może to być Wasza połówka, tak? Może to być również kobieta, bo te energie są zamienne, więc tutaj, kochani, no i cesarzowa ma kasiorę, tu jeszcze jest król monet w tle, <clears throat> więc działanie, działanie, jeszcze raz działanie. Królowa, cesarzowa ma wszystko, jej niczego nie brakuje, więc będzie dobrze. Karta siły to też zaufanie do samego siebie, do własnej intuicji, łapanie właśnie takiej równowagi. Więc, no i też równowaga i zaufanie do innych osób, to też jest bardzo istotne. No i teraz zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie się przedstawiało, jeśli chodzi o karty dopowiadające dla Wagusi. No właśnie, tutaj może niektóre osoby przeżyły jakieś rozczarowanie, ale słuchajcie, no trzy kielichy się wylały, ale dwa stoją, więc nic, nic straconego. No może tutaj jest jakieś rozczarowanie dotyczące domu, może chodzi właśnie o dzieciaki, ale słuchajcie, znowu jest król kielichów. Jest to bardzo Wam osoba życzliwa, która może mieć tutaj wpływ na Waszą przyszłość. No i jest również król buław, moi drodzy, nie, lub moje drogie, <clears throat> nie wiem, o co tutaj chodzi. Może to być również konkurencja, tak? Więc tutaj też tak może być. No albo jakieś osoby próbują się tutaj do Was dobić, tak? I robić jakieś interesy, biznesy. Może to chodzi o przeprowadzkę, może tutaj chodzić o zmianę domu, czy zmianę miejsca, jeśli chodzi o nieruchomość, albo po prostu zmiany, że będzie na przykład jakaś dostawa jakiegoś towaru i będzie biznes lepiej się kręcił. Co mamy w tle, moje drogie? Już tutaj patrzymy, mamy maga, czyli mag, słuchajcie, no i tu jest też para małżeńska. Może z jakimś partnerem będziecie tworzyć, może to być partner lub partnerka do pary, jeśli chodzi o małżeństwo, tak? A może to być, że jakieś będziecie wspólne biznesy prowadzić lub to po prostu jest osoba, która prowadzi z wami biznes, tak? Więc tutaj tak to wygląda. No i karta maga mówi o tym, że macie ogromny potencjał, ogromny talent i po prostu wykorzystajcie to, bo żeby nie zaprzepaścić, tak? Więc no tak to wygląda, więc wykorzystajcie swoje talenty, swoje możliwości i Momencik. Więc wykorzystajcie swoje możliwości. Tu jest też uleczanie starych ran, także albo będziecie mieć kompana do biznesowego, albo też możecie mieć po prostu z małżonkiem lub małżonką jakieś biznesy. Może też będziecie planować wyjazd. Może będziecie mieć jakiś wspólny wyjazd, żeby odpocząć. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Sorry. <laughs> Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Więc być może tutaj będziecie mieć wspólne plany dotyczące biznesu, dotyczące pracy lub też no, domu, tak? Mogą to być też zmiany, jeśli chodzi o dom, albo nawet remonty i tutaj też może być także podwójna praca też przez ten tydzień, także idziecie do pracy, jesteście zmęczeni, wracacie i no i znowu druga praca. No może to być też te 5 kielichów, to może być taka walka też ze swoimi emocjami, bo może będziecie próbowały coś przyspieszyć, ale no będzie ta równowaga, więc nie musicie się martwić. Tak jak wspomniałam wcześniej, pokazała się ta cesarzowa, więc ona ma wszystko, więc nie ma co się, moi drodzy, przejmować. Teraz zobaczymy, moje kochane wagusie, co tutaj w kwestii uczuć, miłości, uczucia, miłość, partnerstwo, przyjaźń. Już patrzymy, co tutaj się będzie działo dla wagi od 10 do 16 lipca 2023. Już patrzymy. O, jakieś takie stany depresyjne, być może przez jakiegoś mężczyznę, ale tutaj jest też cesarz. Będziecie dokonywać wyboru, być może ktoś będzie próbował zawładnąć tutaj, niekoniecznie wasz partner. To może być ktoś z przyjaźni albo może wrócić jakiś były wracacz.
I tu będzie trzeba się przed nim bronić, tak? Albo wy będziecie się broniły przed nim, nie będziecie mogły spać, może on wam nie daje spać, może wydzwania po nocach. I moje drogie, tu będą wybory między tą osobą a samotnością. Być może byliście jakimiś kochankami, przeżyliście jakiś wspólny romans. No i to się zakończyło, tak? I on teraz na przykład no, doskwiera mu samotność lub jej, no i dopierdziela, tak? Chciałby, by ten związek, ta relacja się odrodziła lub ta znajomość, tak? Słuchajcie, najgorsze macie ze sobą. Co wy z tym zrobicie, to oczywiście to jest wasza sprawa. Dociągniemy karty i jeszcze tutaj zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy. No, ta osoba być może nie okazuje i nie mówi o tym, ale bardzo by chciała przybyć do waszego domu. No, chciałaby też wam jakby złożyć jakąś ofertę, propozycję, no ale tutaj słuchajcie, być może wy już jesteście w jakiejś innej relacji, tak, i nie chcecie tego. Być może też na przeszkodzie są inne osoby, które no, widzą, że ty, droga Wago, się męczysz w tej relacji, że to jest niezbyt dobra relacja na twoje uczucia. No i po prostu albo ktoś wam pomaga w obronie, wspiera, żeby w to nie wchodzić. No i zobaczcie, no myślę, że ta walka to jest też walka myśli z samym sobą. Wy już próbujecie ułożyć sobie życie, ta osoba za wszelką cenę tutaj próbuje jeszcze coś zrobić, zabłysnąć. Słuchajcie, no jest też karta gwiazdy, to jest też karta przeznaczenia. Albo też może być tak, że ta osoba też ma rodzinę, ma niedokończone sprawy ze swoim byłym lub byłą partnerką, nie mówi o wszystkim, ma wiele tajemnic i po prostu, no nie wiem, czy wszystkie wagi tkwią w takiej relacji, ale te wagi, które w takiej relacji są, zastanówcie się, moje drogie, czy warto być w toksycznej relacji, bo skoro się bronicie i nie możecie spać, to znaczy, że to nie jest dobra relacja. Cesarz czasem niby jest dobrym kandydatem, niby ma forsę, niby mógłby być dobrym mężem, ale często jest też manipulantem, taką osobą, która podchodzi do życia egoistycznie, myśli tylko o sobie i nie wiem, czy wy będziecie się dobrze czuły w tej relacji, w tym momencie, na ten moment. Przeczekajcie ten tydzień, nie podejmujcie pochopnych decyzji, a zobaczymy też, co nam pokażą karty Lenormand, tak, w tej sytuacji na ten tydzień. Pamiętajcie, że karty to nie wyrocznia, to jest tylko przedział czasu tygodnia, więc Już patrzymy, co tutaj będzie się działo. Karty Lenormand dla wagi od 10 do 16 lipca 2023. Już patrzymy. No, kochani, myślicie też o jakiejś podróży, albo ktoś myśli o podróży, żeby Was odwiedzić. No, to może być też związane z tym, że niekoniecznie podróż, ale może być jakiś awans, jeśli chodzi o pracę, tak? Więc tutaj też mogą się spełniać Wasze jakieś marzenia lub po prostu w Waszej firmie, może Wy macie swój biznes i po prostu płyną te pieniążki do Was i są awanse, albo jest o Was coraz głośniej i wow, no i moi drodzy, no najlepsze karty Lenormand, jakie mogą się pojawić. Słuchajcie, i spełnienie marzeń też, no jakiś mężczyzna tutaj, no i dzieci też, akceptacja, bardzo fajna, fajna atmosfera, więc moje drogie, bardzo dobre karty. Jeśli chodzi o Wasze zdrowie, zwróćcie uwagę na gospodarkę wodną, na podwójne narządy, czyli to mogą być skrzela, płuca, nerki, tak, i tutaj no, gospodarka wodna też, krew, tak, bo to też jest bardzo istotne. Nie siedźcie w domu jak miśki, więcej wychodźcie, spacerujcie, niekoniecznie musicie jeździć samochodem, możecie chodzić na nogach. Zwróćcie uwagę również na kolana i stawy. No i tutaj jest też ważna dieta, tak, czyli starajcie się nie jeść rzeczy ciężkostrawnych, mięsa, nawet ryb, być może tutaj to ma też wpływ na Waszą gospodarkę organizmu, jak i również no, mogą się pojawić jakieś wszelkiego rodzaju właśnie alergie na ryby, bądź też alergie na futrzaki, tak? Więc tutaj też, no albo też wskazane są przejażdżki konne, rekreacja, tak? Jeżeli niektórzy lubią jeździć konno, to jak najbardziej. Zobaczymy teraz kartę rady. Karta rady dla wagi od 10 do 16 lipca 2023. Już patrzymy. Jesteś wolny, czyli staraj się, jeżeli faktycznie ktoś próbuje ci w relacji coś utrudnić, albo po prostu was nachodzi, albo was nęka, no to pamiętaj, że jesteś osobą, istotą wolną i ciesz się tą wolnością, tak? A nawet jeżeli jesteś w relacji, to pamiętaj, że związek to nie więzienie, tak? Czyli masz prawo do swoich marzeń, realizować swoje marzenia, realizować swoje sukcesy i Wyznaczaj granice, by nikt z buciorami nie wszedł w twoje życie i nie zakłócał ci tego. Szacunek dla samego siebie, no, czyli to, co powiedziałam, wyznaczaj granice, szanuj samego siebie, sam najlepiej osądzisz, co jest dla ciebie właściwe, droga wago, czyli no, nie pozwalaj z buciorami komuś wchodzić, rządzić, co masz robić, jeżeli ktoś ci coś narzuca, a jeżeli ktoś przed tobą ucieka, no to po prostu się nie narzucaj tej osobie. Ta osoba też może potrzebuje wolności, potrzebuje poczucia właśnie tej wolności, więc może to jest taka informacja, że może ty za dużo dajesz siebie tej osobie i ona po prostu może się czuć poprzez to no, osaczona, chociaż no, jeżeli przychodzimy do kogoś z miłością, no to nie powinno tak być, ale czasem niektórzy ludzie potrzebują tej przestrzeni. Moje drogie wagi, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka. Ja Wam wysyłam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko i życzę wszystkiego dobrego, udanego urlopu, jeżeli takowy planujecie, i buziole. Pa, do następnego razu.